A oto co jedzą kury. Tu mamy kukurydzę. Tu jest pszenżyto. Tak dobrze patrzę, tak dobrze patrzę. Słonecznik. Jęczmienia trochę. A nie, przepraszam, tu jest pszenica. Tu jest pszenżyto. Wszystko zmielone. Aha, no i jeszcze kreda pastewna. I to jest jedzenie, które starczy kurkom na jakieś trzy cztery dni. Wszystko to jest mielone przeze mnie w młynku, bo nie mam śrutownika. A w tej bali jest mieszane. I patrzcie, jak czekają. Się już doczekać nie mogą. Takim smakuje. Jaka piękna sanna, pada, pada śnieg. Sanki dzwonią dzwoneczkami. I tak dalej, i tak dalej. I kurcze wieje. Jest naprawdę sanna. Proszę, jaka piękna zadyma. Psy się strasznie z tego cieszą, bo one uwielbiają śnieg. Śnieg, śnieg. A my zaraz pójdziemy do kurów i do królików, żeby je nakarmić szybko, bo kurka mać zimno. Tylko zaprowadzę psy do domu, bo one pójdą na spacer. To na razie widzimy się w środku.
Takie głodne kury. A tutaj czeka jedzonko na nie. Wymieszane. Kukurydza, pszenica, pszenżyto, słonecznik i trochę jęczmienia, żeby nie było im smutno. One to wtryniają, słuchajcie, jak wściekłe. Dobrze, że kupiłam sobie na złomie tą balię, to mam w czym mieszać. Bo tak, w takim małym, o proszę bardzo, zaraz, bo tutaj się rozjechała ostrość. W takim małym, w takim małym wiaderku to jest naprawdę trudno. Nie dałoby rady tyle wymieszać. A tak starczy na dłużej. Tak, patrzcie, jakie, jakie głodne. Jakie głodne kurczaki. Dobra. Tak, czarna, od, czarna diwa operetkowa. Tak, czarna diwa. A gdzie jest malutka? Malutka pewnie jest w gniazdku. Bo malutka jest e, duetem altowym do czarnej. Czarna jest sopranem. Proszę. Taki sopran. A jeżeli się zastanawiacie, czemu one mają takie gołe dupy, to przez cicipkę. O tą tutaj, tą, o tu, tą cicipkę. To jest kurczak, który uwielbia obdziobywać innym kurom tyłki. I dlatego na przykład czarna albo darka mają takie właśnie wygolone zady. O, jest malutka. Jest malutka, proszę bardzo. Mówiłam, że altem zasuwa? Dobra, to ja lecę karmić, bo tu jest naprawdę zimno. Widzicie? A tu macie sopran. No, mam taki piękny duet kurzy. Dobra, lecę, bo one są głodne, króliki są głodne, a ja zaraz zamarznę. To tymczasem borem lasem.
<laughs>